Siema, dzisiaj pokażę Wam, jak zbudować generator kamienia w Minecraft, a więc zaczynając, najlepiej najpierw postawić wiaderko z lawą i następnie postawić wiaderko z wodą. I skoro znalazłeś się już na tym poradniku, to to oznacza, że zbudowałeś ten generator źle. O co chodzi? Chodzi o to, aby woda spływała w dół jedną kratkę, dzięki czemu kamień powstaje i nie tworzy się obsydian z lawy. To jest tak naprawdę podstawowy błąd, który robią ludzie budujący ten generator. Teraz zbuduję ten generator w trybie survival i chciałbym też pokazać Wam, jak zwiększyć wydajność naszego generatora. Otóż wszystko opiera się na tym, aby w tym miejscu postawić lejek, ale zanim to musimy zbudować miejsce na postawienie skrzynki, do której cały nasz cobblestone będzie wpływać. Oczywiście e, najlepiej jakby to była podwójna skrzynia, więc nie róbcie tego z shiftem tak jak ja, tylko po prostu postawcie. I z shiftem teraz kładziemy lejek w taki sposób, aby nasz kursor zahaczał o skrzynkę. Dzięki temu, jak widzicie, każdy kamień, który zbieramy, trafia do lejka. Dzięki czemu efektywność naszego generatora kamienia jest, no można powiedzieć, nawet w stu procentach efektywna. Jeżeli chcecie kopać na awku, wystarczy, że w tym miejscu, czyli w miejscu naprzeciwko Was, postawicie jakiś blok, który jest bardzo ciężki do zniszczenia kilofem. Po prostu długo się go rozwala i w tym momencie możecie po prostu stanąć, położyć sobie, o tak jak ja teraz, słuchawki na myszkę, no i odejść od komputera, nic praktycznie nie robiąc, tylko co, co jakiś czas sprawdzając, czy wszystko jest ok, a nie powinno nic się złego stać, no bo jak widzicie, wszystko jest zabezpieczone, nic dookoła nie rozwalacie, a cobble sam wpada. Takim oto prostym sposobem zbudowaliśmy generator kamienia. Jeżeli film Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę i zobacz kolejne poradniki na kanale. Siema!